Dzień dobry wieczór, Azeroth. Przyszedł czas na parę słów ode mnie. Parę słów w kontekście tego, co dzieje się aktualnie z Blizzardem i w szczególności z naszym World of Warcraft. Czy naszemu uniwersum grozi zagłada i czy ktoś w to jeszcze gra? Poznajcie moje zdanie, usiądźcie wygodnie. Zaczynamy. Przed odcinkiem trochę słów o sponsorze kanału. Eneba jest to sklep internetowy, gdzie możesz znaleźć ponad 20 tysięcy pozycji, a liczba ta cały czas rośnie. Jeśli lubisz zniżki i przeceny, mam dla Ciebie świetną wiadomość, ponieważ z kodem Samael3 oszczędzasz 3% na dowolnym zakupie. Kod działa na wszystko i znajdziesz go w opisie pod spodem. Wystarczy wybrać interesującą Cię pozycję, wpisać kod i cieszyć się niższą ceną. Możesz też zakupić kartę prepaid do World of Warcraft, najnowszy dodatek Shadowlands lub zrobić komuś prezent w postaci karty podarunkowej. Eneba ma doskonałą ocenę na Trustpilot. Jest to marka, którą mogę w 100% polecić. Poza tym całodobowy live support jest do Waszej dyspozycji w razie pytań lub niejasności. Spokojnie od razu chcę powiedzieć, że gram w World of Warcraft i nie planuję przestać. Wiem też, że niezależnie co widzieliście i ile osób zarzekało się, że przestaje grać, gwarantuję Wam, połowa z nich wróci do gry prędzej czy później. Zdaję sobie sprawę, że temat jest kontrowersyjny i z założenia słuszny. Oczywiście, tak jak napisałem pierwszego dnia w poście na fanpage'u, w którym poparłem kobiety i wszystkie osoby pokrzywdzone przez tak zwany frat boy culture w Blizzardzie, zdania nie zamierzam zmienić. Temat śledziłem codziennie, głównie za sprawą Twittera. Tam można było wyłapać dużo nowych newsów rzucających światło na tę sprawę z pierwszej ręki. Natknąłem się m.in. na kobietę, która była bohaterem panelu Q&A z 2010 roku, w którym pytała przedstawicieli Blizzarda, dlaczego wszystkie żeńskie postacie z WoWa wyglądają tak, jakby wyszły praktycznie z katalogu Victoria's Secret. Ten panel był tutaj przytaczany do aktualnej sytuacji Blizza, do sytuacji, w której frat boy culture, czyli kultura rodem z męskich akademików, urosła do takiego stopnia, że nawet kreatywni dyrektorzy lub producenci Blizzarda, w tym Alex Afrasiabi oraz Sanjay Allenbrook, nie wzięli tego pytania za poważnie. Zbyli tę dziewczynę mało śmiesznymi żartami o sexy krowach i sama publiczność nie była raczej zachwycona jej uwagą. Słychać buczenie, pewnie ze strony męskiej publiczności, która notabene od lat została przyzwyczajona przez designerów World of Warcraft do takiej właśnie postury kobiecych postaci. Sam Alex Afrasiabi spytał ją, czy wyobraża sobie Sylwanę inaczej. A jeśli jesteśmy przy Aleksie, zostańmy z nim na dłużej. W lutym zrobiłem wpis na fanpage'u, w którym zastanawiałem się, dlaczego tak prominentna osoba w kierowniczym środowisku World of Warcraft, osoba, która przecież była niejako twarzą dodatku Battle for Azeroth, gdzie pomagała nam zrozumieć wątki lore i wątki samej Sylvanas, za którą był m.in. odpowiedzialny od wielu lat, Dlaczego więc taka osoba odeszła po cichu, po angielsku i nie było o tym głośno? No cóż, teraz już wiemy dlaczego. Dlatego też sam Alex ani Blizzard nie chciał rozdmuchiwać sprawy, która w 2020 jeszcze była w ryzach, ale balon goryczy i żalu już prawie pękał. Dorzućmy do tego jeszcze parę wpisów, które miały z nim styczność lub to zdjęcie z BlizzConu 2013 roku, w którym Afrasiabi razem z innymi osobami z firmy trzyma portret nomen omen Billa Cosby'ego, który został oskarżony o molestowanie rok później w 2014 roku. To tak jakby zapytać terrorystę, jakiej muzyki słucha, a on niewinnie odpowiada ISIS. Niby duży zbieg okoliczności, ale założę się, że gdy wyciekło to zdjęcie i Alex się o tym w ten czy inny sposób dowiedział, mógł tylko powiedzieć fuck. Sprawa rosła, puchła, no i wybuchła. Mamy to, co mamy, jednak sexual harassment to tylko wierzchołek góry lodowej. Ta sprawa jest poważna. To nie tylko parę kobiet, które zostały obrażone na tle seksualnym, to designerzy, osoby zatrudnione w Blizzardzie, które ledwo wiązały koniec z końcem. Nie chcę przytaczać tutaj konkretnych nazwisk, ale znalazłem wpisy byłych pracowników Blizzarda, gdzie wykorzystywano ich talent za marne grosze. Jedna osoba dopiero później, po odejściu i zatrudnieniu się w studio zajmującym się Dungeons and Dragons, pisała, że zdała sobie sprawę, jak słabo wynagradzane są stawki na jej poziomie właśnie w Blizzardzie. Moim zdaniem J. Allen Brack nie mógł postąpić inaczej niż odejść ze stanowiska naczelnego kierującego. A czy dobrze wybrał następców? Czas pokaże. Odnieśmy się jednak do samej gry, do World of Warcraft. Czy przepowiednie tysiąclecia w końcu się sprawdzą i czy doczekamy upadku WoWa, tak jak wieszczą to mądre głowy co pół roku? Moja odpowiedź brzmi nie. Gra ma się dobrze mimo sporych wstrząsów. Wiadomym faktem jest lub był strajk pracowników, gdzie zawieszono praktycznie pracę nad grą. A jak jest teraz? Po przetasowaniach kadrowych i negocjacjach miejmy nadzieję, że coraz lepiej. Pamiętajcie, to dochodzenie nie trwa od miesiąca, trwa od momentu odejścia Michaela Morhaima, więc trochę czasu już minęło. Zdaję sobie sprawę, że youtuberzy pokroju Mad Season Show odchodzą z WoWa. Szanuję też ludzi, którzy w ramach protestu nie grają lub nie grali wydawnictwa Blizzarda. Oczywiście każdy ma do tego prawo i każdy może wyrazić swoje zdanie na swój indywidualny sposób. Sam byłem bardzo rozgoryczony faktem, że na patch 9.1 musieliśmy czekać praktycznie 7 miesięcy. Jest to dużo, naprawdę. Ten, kto czekał, wie, co mam na myśli, a ja dokładnie wiem, jak się czuliście. Osobiście jednak ani przez chwilę nie zamierzałem skończyć z WoWem na dobre. Można oczywiście robić sobie przerwy i to jest moim zdaniem nawet wskazane. Ponieważ oddech jest potrzebny. Przerwa miesiąc lub dwa pauzy to dla mnie nic nowego. Robię tak co parę miesięcy, by mieć zdrowe podejście do tematu, który kocham i za nic w świecie nie chciałbym tracić ochoty do gry lub co gorsza wypalić się całkowicie, bo wtedy nie wiem, co byłoby z kanałem. Ja i World of Warcraft mamy zdrowe relacje. Czasami odpoczywam od gry, ale zawsze jestem na bieżąco z lore. Czytam książki, komiksy, krótkie opowiadania.
Nie ma jednak nic przyjemniejszego niż usiąść do gry z tym odnowionym zapałem, gdy naprawdę chce ci się grać, gdy nie myślisz o grindzie, o tym, co musisz, ale o tym, co byś chciał zrobić. Wtedy przychodzą ci do głowy pomysły, na które byś nie wpadł, gdy zmuszasz się do gry. Zrobienie transmoga, profesji lub proste zwiedzenie lokacji. Czysta i niewymuszona ciekawość do gry jest fantastyczna i bardzo lubię ten stan. 9.1 długo wyczekiwany patch w końcu nadszedł i oceniam go naprawdę dobrze. Nie będę wchodził w szczegóły, jeśli chodzi o content, ale powiem tyle, że starczy go na parę miesięcy. To wcale nie tak dużo, jak mogłoby się wydawać, więc mam gorącą nadzieję i wręcz modlę się, by ekipa World of Warcraft spięła prace organizacyjne i dostarczyła nam następny patch w pierwszym kwartale 2022 roku. Jeśli 9.2 wylądowałoby w styczniu lub w lutym, byłoby wręcz bardzo dobrze. Jednak zdaje mi się, że są to tylko moje pobożne życzenia, ale jestem z założenia naiwnym optymistą, więc trzymajmy kciuki. Jeśli chodzi o zawartość 9.1, zrobimy sobie odcinki na temat Night Warrior, Sylvanas, Anduina, poruszymy wątki, które możemy zobaczyć w przyszłości. Poza tym 20 sierpnia to międzynarodowa data premiery książki Grimoire of the Shadowlands and Beyond, więc na pewno zobaczycie też u mnie recenzję tej pozycji. Ostrzę sobie na nią zęby, bo może odkryjemy kurtynę, uchylimy rąbka tajemnicy, którą skrzętnie skrywają strażnicy sekretów w Korti oraz brokerzy, których znajdujemy na całym Shadowlands. Jeśli ktoś wam mówi, że World of Warcraft się skończył i Shadowlands jest łabędzim śpiewem, posłuchajcie najpierw siebie. Coś, co skłoniło was do tej gry, może to było wczoraj, może 10 lat temu. Posłuchajcie też mnie, ta magia cały czas tutaj jest. Czeka na was. Nic przecież nie zniknęło. To, co się tylko zmienia, to tylko wasz stosunek do gry i punkt widzenia. Jeśli chcecie wrócić do gry, ja mówię, zróbcie to. Choćby na miesiąc, by się przekonać. Jeśli nie chcecie tracić czasu, to też okej, ale nie wieszajcie z góry psów na grę, która kiedyś dała wam tyle przyjemności, przyjaźni, wrażeń i nostalgii. Nie chcę być też ślepym fanboyem, bo doskonale zdaję sobie sprawę, że aktualny content 9.1 nie zatrzyma nas na tak długo, jakby chciał tego Blizzard. Firma już od jakiegoś czasu zalicza powolny spadek subskrypcji i aktywnych graczy i trudno się temu dziwić, jednak bądźmy dobrej myśli. Ten statek miał już zatonąć nie raz i nie dwa. Bronię World of Warcraft w czasie, gdy inni odchodzą, bo zawsze lubię iść pod prąd, ale też kieruje mną szczera intencja, bo sam kocham ten świat. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć do zobaczenia po drugiej stronie, stronie Shadowlands, i miejmy nadzieję, że cała ekipa World of Warcraft wyjdzie na prostą, która przyniesie nam tylko dobre wiadomości w przyszłości. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, czy gracie i jakie zdanie macie o aktualnej sytuacji. Lajkujcie, dajcie dzwoneczek i subskrybujcie kanał. I oczywiście widzimy i słyszymy się bardzo niedługo. Trzymajcie się ciepło.